Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że macie dobry humor. No a dzisiaj zajmiemy się takim oto setem, a jest to pit stop oraz mechanicy, no i bolid Ferrari. Właściwie w ramach LEGO City mamy trzy zestawy, no nawiązujące do Formuły jeden, które koniecznie chcę pokazać. Pierwszy z nich to ten dzisiejszy, no a drugi, zerknijcie na garaż, ależ to jest kompleksowe. No i widzę tam bolidy Mercedes A M G oraz Alpengold. Nie no, żartuję, Alpine. <laughs> No a ten trzeci zestaw, zerknijcie, ciężarówka i tam można wprowadzić te samochody. Mamy tam jakieś litery i cyfry. No wiecie, że ja tak na co dzień nie śledzę tego sportu. Będziemy się tym interesować tuż przed recenzją. W każdym razie, no tutaj mamy pięć minifigurek. Jak na taki niewielki zestaw w porządku, chociaż wiadomo, no to są tacy mocno jednakowi mechanicy, trzysta dwadzieścia dwa klocki, no a cena katalogowa sto trzydzieści złotych bez grosza. Na szczęście na Alto można dorwać za stówkę i to jest całkiem niezła cena. Uuu, ten pit stop jest naprawdę szybki, bo mamy tutaj minutę dziewięćdziesiąt pięć, ależ kosmiczne tempo. No to co? Otwórzmy, sprawdźmy. Mam nadzieję, że będzie wyglądać to dobrze, ale nie wiem, czy to jakieś centrum technologiczne, no bo chyba nie taki pit stop na torze, co nie? Albo może jakieś centrum treningowe, ciężko powiedzieć. No może ten mechanizm symbolizuje, jak szybko przesuwają się mechanicy. Tak nawiasem mówiąc, pomyślałem sobie, że fajnie byłoby wypuścić jakieś zestawy, które są powiedzmy zarysami tych torów w takiej miniaturze i do tego takie elementy byłyby idealne. O, zobaczymy, bo Formuła jeden tak głęboko weszła w klocki, że ja jestem ciekaw, czy może popularność tego sportu się w konsekwencji zwiększy? No, <laughs> to są ciekawe mechanizmy. Licencja faktycznie potężna. Okej, dorwałem się tutaj czerwonym, mocno spracowanym nożem do środka. No i zerknijmy przede wszystkim na arkusz z naklejkami, choć niektóre rzeczy, no może na przykład ten tutaj nos bolida, będzie nadrukiem, kto wie. Zobaczymy. Na speedbuildzie sobie zrobimy, no właśnie, chyba ten samochód, a pozostałe elementy to już sobie na luzie poskładam, bo to też nie jest, przynajmniej tak mi się wydaje, nic super odkrywczego. Jakieś tam ściany, tutaj ta góra ładnie zaokrąglona, no i mamy trochę opon. Okej, arkusz z naklejkami. Ty, no to bolidy, wydaje mi się, muszą mieć w takim razie nadruki i to mi się podoba. Może taki był warunek całej organizacji? Kto wie? Tutaj mamy reklamy innych setów.
Ten pokazałem, dobrze się bawiłem, no i tutaj mamy inne pojazdy, no bo tak, one są bardzo, bardzo mocno obecne w tym sezonie, nie tylko w ramach Lego City, ale chociażby Lego Super Mario. A chcecie jakieś pilne recenzje, na przykład tego największego zestawu? Właściwie mam trochę funduszy, więc mógłbym wejść w temat. Dwie instrukcje, mamy tutaj taką płytkę kojarzoną chociażby z Lego cztery plus, no i zdaje się trzy worki z klockami. Dobrze liczę? Chyba tak. Lecę budować, widzimy się za chwilę. No i już pobudowane, wystarczyło mniej więcej pół godziny i naszym oczom ukazuje się taki oto pit stop. Obiektywnie rzecz biorąc, jest to zestaw nieszczególny, nie jakiś wyjątkowy, po prostu poprawny, ale coś jednak jest tutaj w tej konstrukcji, że ona może się podobać. Chyba świetny zestaw na start, jeżeli chcecie właśnie przyjrzeć się takiej Formule jeden, ale w konwencji Lego City. Na przykład bolid jest bardzo uproszczony względem tego, co mamy w Lego Speed Champions. No, ale to jeszcze po kolei będziemy się temu przyglądać. Na obracarce prezentuje się to nieźle, bo ten secik jest ogólnie taki kompaktowy, dziewiętnaście centymetrów długości, dwadzieścia cztery centymetry głębokości, no i prawie dziewięć centymetrów wysokości. Ja tutaj trochę to wszystko rozchyliłem, ale przedstawiłem Wam wymiary o takiej kostki, kiedy mamy to maksymalnie ściśnięte i wtedy też możemy śmiało przenosić, bo jednak to auto jest, <laughs> powiedzmy, nieco zabezpieczone, choć szczerze mówiąc widywałem lepsze ograniczniki ruchu. To co, przyglądamy się temu wszystkiemu w szczegółach. Póki co przywróćmy auto na tor, a my będziemy mogli się w szczególe przyjrzeć temu pit stopowi. Oczywiście abecadło to zapasowe ogumienie. Nie wiem, może to jest jakaś mieszanka na wilgotną, mokrą nawierzchnię. Tak może być. Tutaj już nie mamy czerwonych kołpaków, to wszystko jest utrzymane w takich ciemnych, bardzo eleganckich barwach. Są jakieś przewody, no podoba mi się ta góra. To wygląda naprawdę nowocześnie. No i tutaj mogłaby być prosta ściana, ale nie, mamy zaokrąglenie. Fantastycznie. W głębi widzę dodatkowe pistolety, co by wiecie, ekspresowo zmienić te koła, po prostu odkręcić i dokręcić.
No i co? Jest jakiś lizak tutaj po boku, masa, masa parametrów, żeby podejrzeć, czy aby na pewno wszystkie układy odpowiednio pracują, czy dałoby radę coś tutaj jeszcze poprawić. Przyznacie sami, może tego wyposażenia nie ma zbyt dużo, ale jest pewne pole manewru, no właśnie, do wyobrażania sobie przeróżnych sytuacji, bo te ekrany są tutaj w kilku miejscach poukrywane. To co? Pora na powrót, to wszystko w ten sposób zamknąć. No i podoba mi się, że to zostało tak ładnie, intuicyjnie rozwiązane, bo ja nie musiałem się zastanawiać, za co tutaj chwycić, tylko mamy naturalnie wystający element. Prostota, ale jednak to zostało świetnie zaprojektowane i to jest chyba domena tych wszystkich zestawów powiązanych z Formułą jeden. Tam po prostu ktoś siadł, pomyślał i wydaje mi się, że to jest świetne, ale nie wyprzedzajmy. Przejdźmy do pojazdu. Musimy na chwilę zawiesić realizm na kołku, no bo w Lego City oczywiście tych aut bardzo precyzyjnie nam nie odwzorują, ale mamy jakąś namiastkę systemu Halo, czyli tytanowy pałąk, który niejednemu kierowcy już życie uratował. No i mamy tutaj dziób, mamy spoiler, mniej więcej te kształty zostały odzwierciedlone, chociaż kiedy widzę te serki, oj, strasznie, strasznie topornie. Natomiast podoba mi się kabina, ładny kształt, fajnie to zbudowano i tak naprawdę jest to urokliwe. Ja tam szczególnie nie darzę bardzo dużą miłością LEGO Speed Champions, a taka wielkość tych bolidów mi po prostu odpowiada. Choć wiadomo, że w stosunku do człowieka te auta są nadspodziewanie wielkie, tam właściwie tylko łepek wystaje, no i kierowca niejako niknie w środku. Podoba mi się to, że tutaj mamy nadruki, no i właściwie kołpaki też wykonano bardzo, bardzo ładnie. Ponownie, to nie są naklejki, zresztą widzieliście tam na początku, co tą naklejką jest. Stosunkowo ciekawie wypadł tył. O, tutaj te kształty mniej więcej dobrze odzwierciedlono. Co sądzicie? No jak dla mnie, przy tej skali, no i zakładając, że to jest Lego City, wybrnięto tutaj bardzo dobrze z tych aut. Pod względem liczebności minifigurek jest po prostu znakomicie, no bo realnie ten zestaw da radę dorwać za stówkę albo mniej. Pięć figurek, świetny wynik, no ale oczywiście mamy tutaj bardzo jednakowych mechaników, różni ich tylko główka. Jest taka pomarańczowa bluza F jeden, nienadrukowane spodnie, na szczęście każdy dostał pistolet. Być może przydałby się jeszcze piąty mechanik, taki odpowiedzialny za lizaka. Idealny parytet, dwie panie, dwóch panów. Natomiast jeżeli chodzi o kierowcę, ho ho ho, prosty nadruk, ale w kluczowych miejscach są logówki Ferrari i to mi się po prostu podoba. No może nie jest to poziom szczegółowości senny, ale i tak ta figurka może się podobać. Co tutaj można byłoby poprawić? Ech, no gdyby cała załoga była obrędowana Ferrari, to też miałoby swój urok, albo niektórzy mogliby mieć trochę przybrudzone spodnie, coś takiego, żeby między sobą się różnić.
A na tyle, no widziałbym jakąś skrzyneczkę z podstawowymi narzędziami. Wtedy moglibyśmy wręczyć im coś innego niż te pistolety do ekspresowej zmiany ogumienia. Tak myślę, ale i tak jest w porządku. Jeden alternatywny grymas, ta pani puszcza oko, o, być może do kierowcy. Hmm, nie do końca potrafię rozgryźć ten zestaw. Niby nic nadzwyczajnego, ale po prostu zawartość się broni. To chyba chodzi o ten rewelacyjny stosunek jakości do ceny. O, kiedy ustawimy tutaj mechaników, to możemy odegrać taką ekspresową wymianę opon. Wiecie, korzystając z tego mechanizmu na tyle. Pięknie prezentuje się kierownica, cały ten system. To jest dość unikatowy, a przynajmniej świeży nadruk. No i co? Wystawię tutaj osiem na dziesięć. Bardzo wysoka nota, ale tak jak mówię, być może ten zestaw niczym szczególnym nie zaskoczył, ale jest po prostu bardzo, bardzo poprawny. Alternatywne grymasy tam dla minifigurek mogłyby w końcu być, dlatego że całość została zasłonięta z tyłu przez kaski, klocuchy zapasowe. No najciekawsza jest ta liana, czasem bicz, szczególnie w staruteńkich zestawach. Tutaj to po prostu przewód. Okej, w porządku, to mi się podoba. Piszcie w komentarzach, jak Wam przypadł do gustu ten mini pit stop Ferrari. No i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Dalej lecieć z tą Formułą jeden, czy może odpuścić?